Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Tutaj przychodzę jeszcze z nagraniem przed webinarem. My się widzimy trzeciego września, potrzebowałam przełożyć ten webinar na trzeciego września na spotkaniu, które ma taki tytuł Najważniejsza relacja. Najważniejsza relacja to będzie, to będzie spotkanie, które ma nas mocno poprowadzić z pewnym procesem mm, zostawiania czegoś starego, co już może nie potrzebujesz. Również z procesem mm, wybaczania sobie i, i, i ważnych przemian. I ja chciałabym dzisiaj szczególnie zaprosić Cię na program Alchemiczka w relacji, na taki jesienny program Alchemiczka w relacji. I już mówię, nawet nie musisz znać słowa alchemiczka, mogłabyś to podmienić jako artystka albo rzemieślniczka. Rzemieślniczka w relacji, to też ciekawe. Albo kobieta renesansu, jak to powiedziały, yy, powiedziały właśnie alchemiczki na, yy, w poprzednim programie Alchemia Ojca i Córki, który robiłam. Yy, Tam mówiłyśmy o tym, że nasze spotkania są takie, zamiast być takie new age'owe, to one są takie bardziej middle age, <laughs> ale, ale koniec końców wyszła, wyszła kobieta renesansu i już mówię, dlaczego myślę, że to się tyczy też Ciebie, skoro jesteś tutaj w tym czułym rozwoju i jeszcze mnie słuchasz. Bo alchemiczka to kobieta, która się przemienia, która idzie swoją drogą, żeby stać się sobą, która chce siebie poznawać, która już może dużo o sobie wie, ale jak to ujęła jedna z alchemiczek, mogłaby przegapić siebie, gdyby właśnie nie zwróciła się do swojego środka i nie zwróciła na siebie uwagi i nie przechodziła tej drogi, tej, tej przemiany, tej drogi, która ją woła. Mogłaby przegapić siebie. I myślę, że wiele z nas wie o takich momentach, w którym yy, gdyby nie coś, to bym mogła przegapić siebie. A może jestem w takim momencie. I alchemiczka to jest ta, która próbuje nie przegapić siebie. Która próbuje nie przegapić większej wersji siebie niż to takie malutkie ego nasze. Mm, która przy, próbuje nie przegapić dobrych, ważnych momentów na jej drodze, które mogą coś istotnego wnieść.
Jak wiecie, przynoszę Wam tą alchemię od Junga. Uczę się na psychoterapeutkę jungowską i pomimo, że bardzo dużo terapii rodzin jest, jest tutaj u mnie, dlatego że to, to jest, to jest mój background, bardzo dużo takich tematów i też rodowych, to, to teraz chciałabym do tej relacji, do tych czuło-związkowych tematów, do których jesteście przyzwyczajone, zaprosić tą alchemię. Już mówię dlaczego i co to było dla Junga. Jung patrzył na alchemię jak na metaforę właśnie procesu indywiduacji, czyli bardzo krótko i jasno mówiąc, stawania się sobą pełną. Nie taką, jaką by chciał świat, nie taką, jaką mi się wydaje, że dla świata byłoby dobrze, nie taką, jaką mi się wydaje, że byłoby dobrze, bo uniknę różnych konsekwencji, tylko taką pełną swoich różnorodności siebie, ale też taką siebie, którą jeszcze nie wiem, że mogę być, ale wow, i potem w ogóle wielkie oczy, że jeszcze taka też mogę być. A również też taką siebie, którą może nie chcę i odrzucam, ale przydałoby się, żebym miała z nią kontakt. I alchemia jest o transmutacji pierwiastków, przemienieniu pierwiastków. Czym to będzie dla nas tak w praktyce, w związkach, w relacjach, ale też w relacji ze sobą? To jest o przemienianiu tych różnych naszych uwarunkowań, kompleksów, yy, dziwacznych <laughs> myśli, yy, stanów, yy, trudnych stanów również. To jest o, yy, o przemienianiu naszych uczuć. To jest o, o przemienianiu tego, co jest trudne, takiego ołowiu, w złoto, w metale szlachetne. To jest o stawaniu się tą taką nie najlepszą wersją siebie, tylko taką najszlachetniejszą, czyli wydobywaniu tego złota, bo może przez życie, na, nie, nawet nie może, ale na pewno przez życie przechodzimy i bardzo dużo się przylepia, bardzo dużo tego złota jest ukryte, mm, ale też bardzo dużo wiemy, że same nawytwarzałyśmy czegoś, co, co nie jest fajne. I teraz alchemicy to byli samotnicy, a alchemicy to byli ludzie, którzy ym, wchodzili i robili swoją robotę. I ja myślę, że kobiety w czułym rozwoju to są kobiety, które wiedzą, że nie ma urlopu od, yy, od rozwoju. Tak się może nam wydawać, jak sobie miesiąc mamy spokoju i, i nie czytamy rozwojowych książek, ale, ale zobaczcie, że nawet jak jesteśmy właśnie, weźmy ten urlop, na tym urlopie To nie mamy urlopu od, na wakacjach nie mamy urlopu od relacji, od trudności w relacjach, od y, trudnych dni u siebie, nie? Od nawet czasem takich przedłużających się stanów y, niezadowolenia. Y, nie mamy y, urlopu od tego, że mamy oczekiwania do świata, do siebie, do dzieci, do partnerów, do przyjaciółek, nie? Y, Nie mamy urlopu od, emo- od emocji. Czyli alchemiczka to kobieta, która rozumie, że ona się ciągle staje. Ona się zmienia. Ona tego potrzebuje też. I ona potrzebuje znaleźć swój sposób na to, żeby być w relacji ze światem, ale też w relacji ze swoim wewnętrznym światem. Um, bo jak ona jest za dużo dla świata, to te baterie tutaj całkowicie się wyczerpują, ale też traci sens życia. I to jest prawda. Kiedy nie ma tego połączenia ze sobą wewnętrznego, mamy to poczucie bezsensu. Um, mamy to też w, w, w pracy, mamy to w związkach, w tych, tych, tych różnych miejscach. Natomiast kiedy tworzymy i umiemy tworzyć i umiemy być w pięknych relacjach, to zobaczcie, że to zazwyczaj jest też o tym, że mamy relację przepiękną, ważną relację ze sobą i ze swoim wnętrzem. No i również z jaźnią. I tym chciałabym się zajmować na Alchemiczce w relacji. Program od siedemnastego września do siedemnastego grudnia. Trzy miesiące, jak trzy fazy alchemii. Nigredo, albedo i rubedo. To jest o czerni, o bieli i o czerwieni. To są trzy fazy alchemików, które mm, nie przechodzą, to, to, to wszystko tak nie przechodzi linearnie, linearnie, <laughs> nieważne, liniowo, um, tylko, um, tylko raczej jest to taki rozwój spiralny do głębi, taki, um, jest takie słowo jungowskie cyrkumambulacja, czyli okrążamy do wewnątrz, może jeszcze raz to samo, co trzy lata temu, ale już z innym, z innego punktu, punktu świadomości. Um, może teraz ze światłem, może teraz jakąś świeczką malutką. Um, może ty teraz silniejsza i jesteś w stanie obejrzeć pewne rzeczy, ale też czasem to jest do głębin, tak? A czasem to jest też takie, ja myślę sobie, że to jest też zdobywanie szczytów. To też jest okrążanie do góry. Czasem to będzie dla ciebie czas alchemii będzie może właśnie wchodzeniem na szczyty, i czuciem tych swoich skrzydeł i rozwijaniem ich i, i wręcz yy, nauką takiego mądrego latania, nie odlatywania i też nie jak Ikar yy, i nie spalania się w tym, ale może, może pięknego bycia właśnie, wychodzenia do relacji, yy, też świecenia, też pokazywania siebie, może też odrodzenia jak Feniks z popiołów, podczas gdy dla innych ym, alchemia ma to do siebie, że ona się, że, że to jest bardzo takie plastyczne, takie, takie, taki proces, który pomieści każdą z nas. I niektóre z nas będą potrzebowały bardzo do głębin, do wnętrza zobaczyć, a czego ja tak naprawdę chcę, czego ja potrzebuję, co ja lubię, co ja chcę, um, czego nie umiem, kim ja jestem. I to jest bardzo dużo też, też takiego, takiego wejścia, ale nie dla wszystkich. To jest ważne, żeby zobaczyć, że u niektórych to może być potrzeba nawet wznoszenia się, u innych schodzenia do głębin. No i w relacjach. Dlaczego? Bo alchemia jest bardzo o zjednoczeniu przeciwieństw. Ona porusza cztery żywioły, to też jest zjednoczenie. Pamiętam, że mam nagrać nam wideo o liczbie cztery. Bardzo, bardzo do tego, do tego chcę usiąść, ale jeszcze, ale jeszcze chwilkę widać. Alchemia mówi o świętym małżeństwie, o połączeniu żeńskiego i męskiego pierwiastka w każdym z nas. Po to, żeby też potem nie być z kimś, kogo, na kogo rzutuję tylko swoje różne projekcje, ale być rzeczywiście z drugim człowiekiem. To jest właśnie o pełni. To jest o tym, co, co chcemy i co mamy w tych wszystkich programach, że nie spotykają się dwie połówki, tylko spotyka się pełen człowiek z pełnym człowiekiem. No i żeby tak było, a nie żeby to były nasze projekcje tak naprawdę rodzicielskie gdzieś z przeszłości albo mężczyzn, których poznałaś z przeszłości na tego partnera tutaj, to trzeba wykonać dosyć dużą pracę. Trzeba poznać siebie i trzeba umieć się ze sobą dogadać. Być ze sobą w relacji i ze wszystkimi sobą, o, ze wszystkimi częściami siebie. I alchemiczka w relacji to jest totalnie yy, totalnie ta, która yy, jest w rozwoju, wie, że ma w nim być, musi w nim być, coś w niej wie, że <laughs> muszę w, w tym być.
I to jest ta, której nie wystarczy mm, rozmawianie o, o tym, co tam nowego kupiła, co na obiad i gdzie jadą na wakacje raz czy pięć razy do roku. To jest ta, która może przeżyła coś niezwykłego na tych wakacjach i nie wie, jak o tym mówić. To jest ta, która zrobi sobie mm, zrobi sobie takie, takie wakacje zupełnie inne, na przykład w domu. To jest też ta, która pojedzie totalnie na wakacje all inclusive zwykłe, ym, ale będzie poruszona synchronicznościami, które jej się powydarzały. I może szuka innych, którzy mają podobne przeżycia. I tutaj wchodzi nam Jung, który, który pięknie cytował innego alchemika o tym, że jak wykonasz dość swojej pracy, to nieważne jak samotny, samotna jesteś, ci twoi ludzie się pojawią. To uczucie dzielenia i współdzielenia ze światem się pojawi. To uczucie pasowania i przynależności będzie. Niezależnie od tego, czy ktoś ci powie, że ty tu pasujesz, czy nie. Ty to będziesz wiedziała, bo, bo, bo w każdym miejscu będziesz przynależała. Um, to jest alchemicy to ci, którzy ryzykowali, ci, którzy chcieli patrzeć głęboko, ale też byli samotnikami i to jest... Um, i myślę sobie, że alchemiczka w relacji ma pomóc nam zintegrować to bycie samotniczkami. Nie porzucenie tego, bo tego się nie da zrobić i wiesz to, um, ale zintegrowanie tak, żeby umieć funkcjonować w relacjach, tworzyć piękne relacje, um, cieszyć się nimi, żeby też nie gadać tego, co ja gadałam ileś lat temu, że nie umiem w relacje. Żeby naprawdę umieć w te relacje, tym potocznym językiem mówiąc. Myślę sobie, że czas jesieni to jest najlepszy czas na alchemiczkę w relacji, dlatego że jesteśmy po wakacjach, po czasie też takim letnim, gdzie byliśmy więcej z ludźmi, więcej na zewnątrz, więcej się działo, więcej też bodźców, jakichś różnych, różnych dotyków, różnych takiego, takich też wymieszań, również w powietrzu chociażby, nie? Dla innych, z innymi, Mamy tutaj też część matek, byłyście dużo dla, dla swoich rodzin. No i chciałabym, żeby ten program się skończył siedemnastego grudnia, bo potem wejdziemy też w ten taki czas świąteczny, znowu dla ludzi, znowu z rodziną, noworoczny, znowu też taki, taki, taki trochę głośniejszy czas. A czas jesieni, spokojnego wejścia, też ciemnego, trudnego zanurzenia, gdzie w listopadzie to naprawdę przeżyć listopad bez sernika to jest <laughs> trudno. Nawet nie wiem, czy to ma sens. Jest taki mem i to, to bardzo się z tym zgadzam. I potem mamy ten grudzień. Dla mnie jesień jest bardzo pięknym czasem, bardzo ważnym i myślę, że takim do środka, ale będąc z innymi alchemiczkami, to będzie wasza przepiękna jesień. Sprawdziłam to już w zeszłym roku z kobietami i obiecuję, że, że to ma totalny sens. Zapraszam Was bardzo serdecznie na ten program. Dołączy... Tak bardzo zależy mi, żebyście na niego przyszły, bo w zeszłym roku było tyle kobiet, które żałowały i się nie dziwię, że mm, dołączam trzy bonusy, których nie można nigdzie kupić, które są niesamowite, bardzo dobrze, profesjonalnie przeze mnie zrobione, które bardzo dużo dają czuło rozwojowego, dariowego vibe'u, ale też bardzo dużo procesów i wiedzy, bo wiedza też jest alchemiczce potrzebna w jej, w jej wglądach i olśnieniach potem. I myślę, że, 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 że same te bonusy was, was mogą bardzo mocno zachęcić. Mam nadzieję, że to się stanie. I idźcie zobaczyć, co tam. Do dziesiątego września te bonusy są dostępne. Zapraszam serdecznie. Zapraszam wszystkich, które chcą się zająć relacją ze sobą, ale też z innymi. Będzie bardzo dużo o więziach, bardzo dużo takich terapeutycznych tematów tam, tam, tam włożę, takich związkowych, również z komunikacją, z wychodzeniem do tego drugiego człowieka, wycofywaniem projekcji z niego, ale też jak mówić i pokazywać siebie w tym, jak być sobą w relacji i jak nie rezygnować z siebie w relacjach, czy to przyjacielskich, czy to intymnych, partnerskich. Um, Nie mogę skończyć tego nagrania, ale skończę je w końcu. <laughs> Zapraszam Was bardzo serdecznie. Zaczynamy siedemnastego września. Do zobaczenia. Pa.